Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o podkładzie w sztyfcie. Opowiem Wam o sposobach aplikacji, pokażę, jak wygląda na skórze, jaki ma stopień krycia. Także dzisiaj podkład w sztyfcie bez tajemnic. Zapraszam Was do oglądania. Podkład w sztyfcie to jeden z najlepiej kryjących podkładów w naszej ofercie. Jego skład jest w 100% naturalny. Mimo że jest to taki ciekawy produkt, to wiele osób obawia się, jak go używać, jak się nim malować, bo jest to zupełnie coś innego niż do tej pory znane Wam podkłady w płynie, czy też podkłady w kamieniu, mineralne. Postaram się Wam dzisiaj opowiedzieć wszystko na temat tego, jak dobrze aplikować ten produkt i żebyście po prostu go polubiły. W składzie tego podkładu znajdziecie wiele substancji odżywczych, które w naprawdę wspaniały sposób wpływają na skórę. Podkład w sztyfcie sprawdzi się w zasadzie do każdego rodzaju cery. Oczywiście tą skórę najpierw przed makijażem musimy odpowiednio przygotować. Czyli jeżeli jesteśmy posiadaczkami cery, która bardzo się przesusza, no to wtedy nakładamy pod makijaż oczywiście bazę nawilżającą. Dla posiadaczek cer bardzo przetłuszczających się i cer mieszanych, które przetłuszczają się w strefie T, rekomendujemy nakładanie przed zaaplikowaniem podkładu w sztyfcie bazy matującej, która po prostu będzie trzymała w ryzach nadmierne wydzielanie sebum, no i przedłuży Wam trwałość makijażu i jego dobry wygląd. No to zaczynamy. Mam nadzieję, że po obejrzeniu dzisiejszego filmiku więcej z Was przekona się do podkładu w sztyfcie, nie będziecie już miały obaw przed nakładaniem tego produktu, no i także go troszeczkę bliżej poznacie. Przed nałożeniem podkładu musimy oczywiście przygotować naszą twarz, tak jak zwykle pod makijaż. Możecie tutaj nałożyć sobie jakiś lekki kremik nawilżający, czy po prostu bazę pod makijaż, w zależności od Waszych potrzeb, potrzeb Waszej skóry. Ja nałożyłam sobie dzisiaj krem z Bemy, jest to krem nagietkowy. Powiem Wam, że ostatnio bardzo go polubiłam. Jest on taki fajny, delikatny, buzia staje się po nim mięciutka, bardzo szybko się wchłania, jest lekki, no i też łagodzi wszelkie zaczerwienienia czy podrażnienia na twarzy. I super sprawdza się pod makijaż, także bardzo Wam polecam, jeżeli szukacie czegoś właśnie lekkiego i fajnie nawilżającego. Podkład w sztyfcie mamy dostępny aż w 4 kolorach: 11, 12, 13 i 14. Także spokojnie możemy sobie dopasować do karnacji, do naszych odcieni skóry. Teraz Wam pokażę po kolei na twarzy w zasadzie, żebyście lepiej widziały, jak prezentują się te kolory. Najpierw nałożymy sobie kolor najjaśniejszy, kolor 11. Mam bardzo fajne takie żółte tony, także myślę, że dla wielu osób będzie on ok. Zobaczcie, tak to wygląda.
Od razu porównam Wam ten kolor z odcieniem 12. No tutaj już bardziej takie kolory beżowe. No i teraz zdecydowanie już ciemniejsze odcienie, czyli mamy 13, mamy 14. Nałożę po drugiej stronie. Najpierw nałożymy sobie 14. Bardziej już do opalonych buziek. I tak wygląda właśnie 13. A teraz 14. No ja jestem bladziutka, także no nie pasują mi te kolory zdecydowanie. Myślę, że dla osób z taką jaśniejszą karnacją te ciemniejsze odcienie podkładu w sztyfcie bardzo fajnie sprawdzą się do konturowania twarzy na mokro. I teraz przejdziemy sobie do sposobu aplikacji tego podkładu, bo to jest bardzo częste pytanie, które od Was dostajemy. Podkład tak naprawdę możecie aplikować tak, jak lubicie, czy to gąbeczką, czy pędzlem, czy nawet palcami wklepywać. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Najpierw nałożymy sobie na część twarzy podkład i zaaplikuję go gąbeczką. Mamy podkład, wykręcamy sobie go oczywiście troszkę i prosto z pudełeczka nakładamy na twarz. Nałożę sobie na czoło niezbyt dużą ilość, żeby ten podkład nam się po prostu nie zważył, żeby nie wyglądał jakoś nieestetycznie, ale to już po prostu jak przy większości naturalnych kosmetyków. Musimy uważać z tą ilością, żeby nie przesadzić. No i klepiemy. Podkład w sztyfcie to takie masełko. Powiedziałabym, że nawet ma delikatnie podobną konsystencję do naszego kremu korygującego. Fajnie się rozprowadza, nie podkreśla zmarszczek, skórek, no i ma też bardzo dobre krycie. Jest to najlepiej kryjący podkład w naszej ofercie. Także dla osób, które potrzebują troszeczkę mocniejszego krycia, jak najbardziej polecam. Oczywiście, jeżeli w którymś miejscu potrzebujemy sobie dołożyć tego kosmetyku, no to wtedy sobie dokładamy. Nie mamy obaw, że on się nam tutaj gdzieś nie połączy, bo nie jest to podkład zastygający.
I zobaczcie, jak fajnie ta buzia wygląda po nałożeniu podkładu tutaj na czoło i po rozblendowaniu go właśnie gąbeczką. Bardzo fajnie wtopił się w skórę, ta skóra jest wyraźnie wygładzona, niedoskonałości zostały fajnie ukryte, zamaskowane, no i przede wszystkim nie podkreślone zostały żadne skóreczki. Na resztę twarzy podkład zaaplikuję sobie za pomocą płaskiego pędzla. Jest to pędzel Kala numer 403. I tutaj możecie sobie nakładać tym pędzelkiem na dwa sposoby nasz podkład w sztyfcie. A i co ważne, nie musicie tego pędzelka moczyć. Możecie nakładać podkład nabierając na pędzelek podkład prosto z pudełeczka i aplikujemy sobie na twarz, rozsmarowując w taki właśnie sposób. Jeżeli nam trochę brakuje, no to oczywiście dokładamy. A drugi sposób to po prostu nakładacie sobie tak jak wcześniej podkład na twarz prosto i rozsmarowujemy pędzelkiem. Nakładając pędzelkiem podkład w sztyfcie osiągniecie taki efekt mniej kryjący, ale za to bardziej naturalny. To jakby druga skóra. Ta metoda aplikacji też jest bardzo prosta, bardzo szybka. I nakładamy i za chwilkę będziemy miały całą twarz pomalowaną. Podkład w sztyfcie ma też to do siebie, że on jest bardzo wydajny, także kiedy go kupicie, nawet przy codziennym używaniu, to ten produkt będziecie miały na bardzo długo. On ma aż 16 gram, a wystarczy go tak naprawdę niewielka ilość, żeby zrobić bardzo fajnie wyglądający makijaż. Także myślę, że to jest dobra inwestycja. I też oczywiście przez to, że ten produkt jest wysuwany z pudełeczka, no to zawsze sobie, o widzicie, możecie śledzić, ile jeszcze tego produktu zostało. Ja ten podkład już używam od dosyć długiego czasu. W zeszłym roku jakoś zaczęłam go używać, no i nadal go mam jeszcze w dużej ilości.
Zobaczcie, wszystkie pory są fajnie wygładzone, a ja z tym mam dosyć duży problem. Także jak dla mnie to wielki plus. Produkt nie zbiera się w zmarszczkach, właśnie w porach, nie podkreśla ich. Bardzo fajnie, naturalnie wygląda. A dla osób, które właśnie mają jakieś niedoskonałości, jakieś zaczerwienienia na twarzy, naczynka, no to też naprawdę dobrze sprawdzi się, no bo jest fajnie, fajnie kryjący. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak będzie wyglądał przypudrowany. Dobrze współgra z różnymi produktami z naszej marki, czy to z pudrem biomineralnym, czy z pudrem HD, z sypkiem w kompakcie. No, przetestowałam go już na wiele sposobów i zawsze, zawsze fajnie to wyglądało. No i tak samo nasze produkty, róże, rozświetlacze, tak samo dobrze na nim wyglądają. Razem dobrze współgrają, wszystko się fajnie utrzymuje przez cały dzień. Nie potrzeba w zasadzie żadnych poprawek, no chyba że po prostu ktoś ma buzię raczej mocno przetłuszczającą się, no to wiadomo, w strefie T będzie potrzeba troszeczkę się przypudrować. Podkład przypudrujemy sobie pudrem mineralnym. Ja mam ten w odcieniu 01. Wysypujemy na wieczko, nabieramy, strzepujemy i wpracowujemy w skórę. Ok. I tak wygląda nasz podkład przypudrowany. Mam nadzieję, że polubicie ten produkt, że coraz częściej będziecie po niego sięgały w makijażu. Jest to naprawdę super podkład, który nie tylko jest fajny ze względu na to, że ma naturalny skład, ale także bardzo fajne krycie i to, jak wygląda w makijażu. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić żadnych nowości i być ze wszystkim na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.